Mamy to! Pierwsze punkty w sezonie. Musieliśmy trochę poczekać, ale było warto. Gasly przejechał znakomity wyścig, pokazując, że Alpine ma determinację do walki. Pierre zajął piąte miejsce w kwalifikacjach, co było najlepszym wynikiem Alpine w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Francuz walczył w Q trzy z czołówką, tracąc zaledwie trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych sekundy do pole position. Jack Doohan zajął jedenastą pozycję, ledwie przegrywając awans do Q trzy. W niedzielę Gasly ukończył wyścig na siódmym miejscu, zdobywając sześć punktów. Są to pierwsze punkty dla zespołu w tym sezonie. Doohan zajął piętnaste miejsce i to chyba tyle o nim. McLaren po raz kolejny dominuje. Tylko że to nie ich ulubiony Brytyjczyk zgarnął zwycięstwo. Wyścig po raz kolejny wygrał Oscar Piastri, prowadząc od startu do mety. To już trzecie zwycięstwo w karierze, a pierwsze w Bahrajnie. Za to Norris, startując z szóstej pozycji, ostatecznie skończył wyścig na trzecim miejscu podium. Mercedes za to zaliczył podwójną cofkę. Podczas kwalifikacji do Grand Prix Bahrajnu zespół Mercedes popełnił poważny błąd proceduralny. George Russell i Kimi Antonelli zostali wysłani na tor przed oficjalnym ogłoszeniem czasu wznowienia sesji po czerwonej fladze wywołanej przez wypadek Estebana Ocona. Skończyło się to karą cofnięcia obu kierowców o jedno miejsce na starcie wyścigu. Russell podczas wyścigu doświadczył jeszcze jednego problemu. D R S w Mercedesie otworzył się poza dozwoloną strefą na prostej między zakrętami dziesięć a jedenaście. Russell wyjaśnił, że system został aktywowany przypadkowo, gdy próbował skorzystać z radia. D R S był otwarty zaledwie trzydzieści siedem metrów, a kierowca natychmiast zwolnił, tracąc więcej niż zyskał. Pamiętaj,
Kim jesteś, George?
A jak tam Red Bull? Cóż, nie można powiedzieć, że poszło im dobrze. Po ostatniej wygranej Verstappena zespół na pewno liczył na lepszy wynik. Z pewnością nie pomogły wpadki podczas pit stopów oraz fakt, że Red Bull miał najgorsze zużycie opon w stawce. Max ukończył wyścig na szóstym, a Yuki Tsunoda na dziewiątym miejscu. Sainz ostatnio nie ma szczęścia. Podczas wyścigu za nieprawidłowy manewr otrzymał dziesięć sekund kary, jednak wyścigu nie ukończył. F I A początkowo ogłosiła, że Sainz zostanie dodatkowo ukarany cofnięciem o trzy pozycje w Arabii Saudyjskiej, a po dziesięciu minutach anulowali raport sędziowski. McLaren potwierdził, że jest królem pustyni. Mercedes musi jeszcze troszeczkę poszukać cierpliwości. Alpine odbija się od zera, a Red Bull nie może znaleźć klucza do formy. Kolejna runda zapowiada się jako bitwa strategii i nerwów. Do zobaczenia.